Cześć! Chciałbym Wam dziś pokazać nowość od Apple'a, nowość, jeżeli mówimy o systemach operacyjnych, którą dość niespodziewanie Apple pokazało na ostatniej konferencji. Jest to ewolucja, może rewolucja, ciężko jednoznacznie to określić, iOS, przygotowana tylko z myślą o iPadach. Myślę, że jest to coś, na co długo użytkownicy tych urządzeń czekali, ponieważ wcześniej iPad otrzymywał praktycznie ten sam system, który otrzymywał iPhone. Od dwóch lat z małymi zmianami, które troszkę go wyróżniały, ale finalnie i tak system ten instalowany na iPadzie wyglądał jak powiększony interfejs iPhone'a, także nie wykorzystywano w pełni potencjału tych urządzeń. Wraz z tym nowym systemem myślę, że wiele się zmieni na plus i chciałbym Wam pokazać pięć, moim zdaniem, najfajniejszych funkcji, które ten system wprowadza. Dark Mode. Jest to coś, na co wielu użytkowników czekało od dawna i Apple w końcu udało się tą funkcję wprowadzić. Ja osobiście nie uważam, że było to coś, co zmienia mocno sposób użytkowania naszego urządzenia. Jednakże jest to na pewno rzecz, którą każdy użytkownik systemu iPadOS czy iOS przyjmie z otwartymi rękoma, ponieważ umówmy się, ten system nie zmienia się wizualnie od paru lat i jeżeli taka możliwość w końcu jest, żeby on wyglądał troszkę inaczej, no to jest to jakiś powiew świeżości i, i jak widzicie na ekranie, system wygląda inaczej i używa się go przez to tak bardziej świeży sposób, mam takie wrażenie. Można sobie ustawić to, żeby on się automatycznie zmieniał, można ustawić sobie to ręcznie, jak widzicie w ustawieniach to wszystko jest do zrobienia. Dodatkowo możemy to też ustawić z poziomu menu podręcznego wysuwanego od góry iPada. Jeszcze co fajnie wygląda, to na pewno to, że zmienia się łącznie z całym interfejsem tapeta. Wszystko jest troszkę ciemniejsze, myślę, że poza tym, że wygląda to świeżo, to może to mieć pozytywny wpływ na nasze oczy podczas użytkowania iPada w godzinach wieczornych, wtedy kiedy z zewnątrz nie ma już światła i, i jakby jasny ekran urządzenia mocno nam wadzi, świecąc nam w oczy. Zmiany w home screen uważam za jedne z ważniejszych. Może nie dlatego, że one aż tak wiele zmieniają, ale dlatego, że w końcu iPad nie wygląda jak iPhone ze zrobionym zoomem. Jak widzicie, między aplikacjami są mniejsze przerwy, mieści się ich więcej, a dodatkowo z boku jest pasek widgetów, który zwiększa efektywność naszego użytkowania iPada, ponieważ mamy więcej wiadomości od razu z poziomu ekranu głównego. Jak widzicie, te widgety można sobie rozwijać. Mamy tam od razu informacje, które żeby wcześniej zobaczyć, musielibyśmy wejść w aplikację lub w jakieś informacje o powiadomieniach. Super sprawą jest jeszcze aplikacja Skróty, która również zwiększa ergonomię całego systemu, ponieważ możemy utworzyć skróty do różnych czynności czy też aplikacji i mieć do nich dostęp właśnie z poziomu widgetów. Myślę, że przyspieszy to mocno sposób, w jaki dostajemy się do pewnych funkcji wcześniej poukrywanych w systemie i będzie nam się po prostu wygodnie użytkowało iPada. Ja przygotowałem sobie skrót do danego utworu muzycznego, klikam na niego tylko w widgetie i jak widzicie, ta piosenka już odtwarza się w Apple Music. Także jest to świetna sprawa, możemy tych skrótów sobie potworzyć masę wedle uznania i tak jak mówię, ergonomia czy szybkość działania na systemie dzięki temu mocno się zwiększa. Także są to takie niby nieznaczące na pierwszy rzut oka mocno funkcje, ale finalnie ten sprzęt nagle staje się bardziej użyteczny, po prostu więcej widzimy, od razu więcej możemy zrobić już na samym ekranie głównym. Także mocno na plus. Myślę, że ta zmiana powinna być jeszcze w przyszłości rozwijana, bo jeszcze, jeszcze jest tu pole do popisu. Lekkiego upgrade'u doczekała się również funkcja wielozadaniowości. Co jest ważne, w sytuacji, kiedy iPad ma nam w przyszłości zastąpić komputer, no to fajnie będzie, jeżeli będziemy w stanie na nim wykonywać więcej niż jedną czynność naraz. Teraz jest to już troszkę bardziej możliwe, tak jak widzicie na ekranie możemy włączyć sobie tak naprawdę kilka aplikacji naraz, tak jakby, ponieważ można między nimi przechodzić bardzo szybko w ten sposób, jak właśnie widzicie na ekranie. Wcześniej nie było to możliwe. Także mamy główny ekran, na którym przykładowo przeglądamy Safari, a potem w małym okienku obok możemy sobie wachlować chociażby wiadomościami, mailem, notatkami, wszystkim, co chcemy mieć pod ręką. Także daje to dodatkowe funkcje, które są bardzo korzystne dla naszego użytkowania. Nie jest to jeszcze aż tak intuicyjne i tak wygodne, jakby mogło być, ale działa fajnie. I tak jak widzicie, dużym plusem jest to, że możemy w końcu odpalić dwie karty tej samej aplikacji. Wcześniej to nie było możliwe, teraz tak jak na desktopie, tak jak na, na macOS możemy podzielić ekran na dwie e, przeglądarki Safari, dwie, no, dwa razy notatki, dwa razy przypomnienia, co nam się podoba, lub na te programy, które to obsługują, bo niestety nie każdy program e, tak działa, ale domniemam, że jest to raczej wina tego, że jest to system wersji wczesnej, beta i, i powinno to się z czasem zmienić. Przykładowo Facebooka tak nie odpalimy, na razie tylko część programów y, systemowych. Pełnoprawne Safari to jest coś, na co ja osobiście czekałem bardzo dużo czasu. E, dlaczego to jest ważne? Spójrzcie na ekran. W końcu możemy bez problemu pobrać jakikolwiek plik w internecie. Nie mamy już co do tego żadnych ograniczeń. Po prostu klikamy pobierz i ten plik ląduje na naszym dysku w folderze, w którym sobie wyznaczymy. Niesamowicie wygodne. Co prawda plik, który przykładowo ja teraz pobieram, nie otworzy się na iPadOS, bo jest to plik programu macowskiego, ale mogę go pobrać. Nie mam tutaj już ograniczeń nałożonych przez system. Jest to naprawdę bardzo fajną sprawą. Co prawda nie udało mi się jeszcze pobrać pliku torrent i czekam aż, aż to się zmieni. I jak widzicie, samo Safari ma też więcej opcji podręcznych. Tutaj możemy chociażby zarządzać różnymi dodatkowymi funkcjami czy, czy adblockiem. Jest to dużo bardziej rozwinięte względem poprzedniej wersji. E, możemy sobie otworzyć dwie e, strony, przykładowo YouTube'a, który jest pełnoprawny, więc tak naprawdę wyklucza nam e, konieczność korzystania z aplikacji YouTube. Jedynym minusem jest to, że niestety nie możemy otworzyć obecnie dwóch filmów naraz. Jeden, gdy włączymy film w jednej zakładce, no to ten film w drugiej zakładce się pauzuje. Mam nadzieję, że to zostanie zmienione, bo jeżeli tą samą czynność wykonamy na komputerze przez tą samą przeglądarkę, czyli mamy tutaj pełnoprawne Safari, to tam oba te filmy się odtwarzać będą. Także mam nadzieję, że jest to tylko póki co chwilowe ograniczenie i że zostanie to zmienione. I pozycja numer pięć na naszej liście. Są to troszkę drobniejsze zmiany, ale równie istotne. Zmiany nastąpiły w interfejsie i w ergonomii działania systemu. Teraz możemy wykonywać wiele czynności szybciej i wygodniej, ponieważ pierwsza sprawa, zostały dodane skróty do szybkiego kopiowania i wklejania plików, co jest niesamowicie wygodne i mi osobiście po kilku dniach użytkowania weszło to już w krew. A co jest jeszcze ważniejsze, dodano menu kontekstowe, czy ja bym to przyrównał do prawego kliknięcia myszy. Teraz, gdy przytrzymamy dłużej palcem na danej ikonie, czy na danej stronie w Safari, czy notatce w notatkach, wyskakuje menu, które przypomina właśnie to samo menu, które mamy na Macu czy na Windowsie, gdy klikniemy odpowiednim klawiszem myszy i mamy tam całe podręczne menu odpowiednich funkcji, dzięki którym możemy szybciej pracować na iPadzie, wygodniej na nim pracować, robić wiele rzeczy od razu, nie musimy szukać gdzieś jakichś ustawień. Wiemy, że po przytrzymaniu na danym pliku, danym, danej rzeczy dłużej palcem pokaże nam się cała masa opcji, które umożliwiają nam zarządzanie plikami, e, czy po prostu wykonywanie jakichś dodatkowych funkcji, które wcześniej były gdzieś pochowane i nie było to po prostu tak e, przejrzyste, jak jest teraz. Dodatkowo dużą zaletą jest rozbudowanie aplikacji Pliki, dzięki której mamy tak naprawdę to wszystko zbliżone do Findera z macOS. Plus w końcu otrzymaliśmy możliwość podłączenia zewnętrznych nośników, takich jak pendrive'y, dyski twarde czy karty S D. I to były moje top pięć y, najfajniejszych nowości w systemie iPadOS. Ym, uprzedzę pytania i odpowiem od razu, czy warto instalować ten system już teraz, w momencie, gdy pojawiła się dopiero druga deweloperska beta.
I ja osobiście uważam, że tak. Błędów jest bardzo mało, większość rzeczy działa prawidłowo. Czasem są problemy z niektórymi aplikacjami i tutaj już jest kwestia indywidualna, czy iPad jest waszym narzędziem głównym i macie na nim wszystko do pracy czy do użytkowania domowego, czy jest to narzędzie dodatkowe, gdzie możecie sobie pozwolić na to, żeby któryś program nie działał prawidłowo. Poza tym system działa szybko, także mogę z czystym sumieniem polecić jego instalację już nawet teraz. Ewentualnie niebawem ma się pojawić już publiczna beta, ona będzie jeszcze bardziej dopracowana i myślę, że można śmiało poczekać jeszcze tą chwilę do tamtej właśnie wersji. Jak Wam podoba się iPadOS? Czy uważacie, że zmiany te są wystarczające, by iPad mógł zastąpić pomału Wasze komputery? I co ewentualnie widzielibyście w kolejnych update'ach tej wersji systemu? Czekam na Wasze komentarze, zachęcam do lajkowania filmu i do zostawienia subskrypcji.